Siema, siema, z tej strony Janek L P i dzisiaj gramy z Olkiem i Wiktorem
Cześć. Siema.
i próbujemy wbić B na piętnastą rangę.
Zostawcie suba i, i zostawcie suba i tego, i łapkę w górę.
Łapę w górę, jak Rico wam pokazuje.
Rico żyj.
Subskrybujcie, łapa w górę, to co pokazują Olka Rico i mój Rico. I walnijcie dzwona, żeby żaden ciekawy odcinek was nie ominął. A teraz lecimy szybko z tym wbijaniem B na piętnastą rangę. Mm.
Dobra, Janek, jaki tryb?
Może być rabunek prezentów.
Haj.
I czekaj.
Jessie.
Yy. Wiktor, ty weź Rosę.
Bo ja robię. Co?
mister Rosa, mister Rosa, Janek ci mówi.
Dobra.
Yy.
Ej, Wiktora przez chwilę nie będzie słychać. Idź, okej?
A ty możesz zostawić, Olek.
Dobra, no to zaczynamy. Wpiszę ci filmik, żebyś to mógł słuchać. Jak się nie puści, to... Dobra, gramy, panowie! Ej, Janek, jak to z rana w FIFA?
Co?
Taką... Grasz jutro FIFA?
Z rana? Tak.
No, to zadzwoń do mnie, jak wstaniesz. O,
Wiesz, która to będzie godzina?
no nie wiem, dzwonię od razu, jak wstaniesz.
Ale ja będę musiał jeszcze najpierw rano przeczytać.
Wiktor już musi iść.
Co?
Wiktor już musi iść.
Dobra, to jednak będziemy z jednym randomowym typem nagrywać. Albo duo.
Wiktor idzie? Dobra, nie, jeszcze może. Dobra. Trzeba iść za ten prezent jeden cholerny. Dobra, dobra, teraz. Wiktor, ulta tatuj. Dobra.
Uwaga, idą.
Janek gra dobrze, widzi, nic nam się nie stanie. Dobra, idziemy do Wiktora? Dobra. Jesteśmy. I pa!
Aleluja!
Eee,
Dobra.
Prezenty nie są dobre.
Dobra, to Wiktor, zadymę wiesz.
A potem jak się nie uda, to klejnoty.
Dobra, zadyma.
Albo napady.
Ja biorę... Janek, na której mocy masz tego Franka, e, Mortisa? Na piątej, bierz Mortisa. Ja Franka.
Ale nie, bo ja wbijam przecież B.
A, no tak, dobra.
Dobra, Wiktor możesz zostać, bo Jessie jest dobra na Brawl Balla.
No.
W ogóle dzisiaj pojawił się jeden odcinek taki walnięty, totalnie walnięty.
Nie ma. Ja dopiero na Janek?
I jeden z Robloxa, nowy materiał pojawia się na moim kanale Roblox, więc wbijajcie.
Nie masz kanału.
Kto?
No nie masz kanału na Robloxie. Taki nowy kanał.
Nie, ale nie, na tym samym kanale. Nagrałam Robloxa.
No tak. No dobra.
Więc wbijajcie.
Janek? Jakby coś, ja no... Janek, jakby coś, ja mam mało postaci, bo ja dopiero dostałem nowy telefon i gram. Dopiero. Na tablecie jakbym grał, no to już miałbym więcej postaci.
Dobra. Bosik władował w byle gówno.
A może maszyna tutaj napiera? A bo nie wiem, że tu jest maszyna! Maszyna maszyna!
Janek, dawaj go. Dobra.
Czekaj, ja sobie nabiję na tej... Na kimś, w kogoś muszę strzelić, żeby mieć super power. Żądło muszę mieć. O nie. Jest, wykop to, Jezu!
Dobrze.
Poświęciłem ulta.
O, jak na razie nie gra. Nie. Isa.
Dlaczego Olek nie gra?
Bo, bo już, już gra, już gra.
O nie, osiem bit. Dobra, mam ulta.
Dobra.
Ale będzie ciężko wygrać.
No, dwadzieścia sekund.
Kurde, broń razem junior.
Nawet możemy przegrać.
Pier...
No, przegram.
O kurde.
Nie ma. Kurczę, gdyby dali jeszcze sekundę.
Nie ma.
Pięć sekund i byś to strzelił.
No.
Tylko pięć sekund.
Dobra, skrzynka na odcinku. Czy tu będzie postać? Nie. pięćdziesiąt monet jak zawsze. Nie mogę ulepszyć jeszcze, bo nie mogę.
Dobra, bierzemy...
Weźmiemy napad.
W ogóle już zaraz będę mógł naraz mieć, bo już mam Bula i Jessie na ósmej mocy i zaraz mogę Nitę ulepszyć też na ósmą moc. Tylko hajsu nie mam. I tak nie będę na dziewiątą jeszcze ulepszać, bo pozbieram niedługo skrzynek, żeby mi się jakieś postacie w końcu, te legendy dropły.
Halo, gramy.
Co?
Napadzik?
No to?
No, napad.
Dobra, ja biorę Penny. Już nie bierz tego.
To bierze... Mm.
Halo, czekam, bi.
Wi- Wiktor, weź Rosę.
Ale gramy w napad.
Wiem, weź Rosę.
Dobra.
A ty, Olek, weź Rico.
Co?
Rico jest dobry.
No. Ja teraz będę chcę, a chcę mieć spoko na serwerze.
On ma trochę, on ma ten drugi, on ma ten pierwszy dobry star power.
No właśnie, ja ten chcę pierwszy.
No bo on jest dobry. A, a nie chcesz tego smarowanie dupy? <laughs> Smarowanie?
<laughs> Ale czego?
Dupy. Jesteś.
Ej, bardziej idzie!
Wiem właśnie.
A ja atakuję ich tej, atakuję ich tej, atakuję ich tej, atakuję ich tej.
To atakuj. Dobrze, dobrze im.
Dobra.
Ty idź z drugiej strony. Dobra, weźcie ich.
Kurde.
Weźcie ich. Sobie Karla spowolnię.
O. A ja już mam ulta i lecę, lecę, atak, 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 atak.
Dobrze, dobrze.
Dobrze, ja to. Atak, atak, atak.
Dobrze, dobrze.
Dobrze, ja już przegrywam, ja już ginam. Ginę. Ale dobrze ich cisniem. Dobrze.
Dobra, tam wam obiłem. Bi nie jest dobra na napad. Możemy wygrać jeszcze.
Jeszcze mamy szansę, ale taką małą. To jest Karl! Weźcie go!
Właśnie wiem. Ale ja już ginę.
Janek już ma... Dobra.
Ja nie mogę, ja nie mogę.
To ja już jestem. Próbuję go. Spowalniam.
Ja, ja użyłam ulta i lecę.
Zabiłem go. Ale bijcie ich, bijcie. osiem H P!
No, atak.
osiem H P!
Zginąłem.
Bijemy ich.
Ojeju, ale mi ma...
Wiktor, Karl tam idzie, Karl.
Wiem, ale ten ten...
Mamy dziesięć procent mniej. Nie, nie, nie. Please, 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 please.
Nie!
Jezu, ciągle przegrywamy.
Odcinek z przegrywaniem, pamiętasz?
Tak.
Pamiętasz?
Tak.
<laughs> No chyba to jest mamy trzydzieści jeden puszek, dzięki.
Biorę dzieci. O!
Gówno.
Ja gram dzieci.
Nie, nawet nie wiesz tego, tego napadu.
A. To ja, to, to ja, ja, ja weź klejnoty, no klejnoty wezmę. Już się się Ej, dlaczego coś tak
Janek, kogo mam wziąć? Nie wiem.
Mortisa.
E, kogo?
Mortisa.
Ja, Wiktor ma kogo wziąć?
On może wziąć mm, Bula.
Dobra. Ale słabo.
Dobra, lecimy.
Nie wiem, czy to dobry team, ale Bull na zbieranie klejnotów. Olek, jesteś po to, żeby iść szybko po klejnoty, a ja, żeby ich obijać z daleka.
A ja mam blisko. A, mam jednego parkuba, mam jednego par...
No to po co się bijesz?
O nie, oni mają tego Karla.
Yy, kogo? Ja nie wiem. Lanika... Lanikarta czy jakiegoś takiego. Buldożer!
Dawajcie!
Dobra. A ja zbieram sobie power cubesy. Znaczy klejnoty, ale ja to nazywam power cube'ami!
Uciekaj, uciekaj!
Uciekam, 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 uciekam. Uciekam do krzaków. Hehe.
Ja!
Prawie zabiłem tego Karla, który ma trzy T.
Au, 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 mam mało.
Ej, być mocniej więcej!
Nie, Wiktor!
Wracaj, wracaj, wracaj!
Olek, chodź, wracaj, wracaj!
Wracam.
Chronimy ciebie.
Tu, linka.
Nie!
Wracaj.
Dobra.
Ja już jestem.
No ja wracam.
Hmm.
Ale...
Wow, nie!
Nie! Co robią? Nie, ten Karl ma. Ult, ult, ultuj.
Nie!
Ultę.
Aj, prawie go zabiliśmy. Ja.
Ej, dobra, Wiktor już musi iść.
Dobra.
E, ale, e, Wiktor, proszę jeszcze.
Będę grał.
E, posłuchaj, posłuchaj. Hmm? Dobra, no to my możemy grać dalej. Musimy w końcu wygrać. To Wiktor, my sobie chwilę opuścimy i po jednej gierce w C, w duo, y, zagramy z tobą, okej?
Dobra, dobra.
Dobra, okej?
Dobra.
No dobra, zapraszaj, Olek.
Wiktor, nie, nie graj, oglądaj na tego coś. Bo zaraz zobaczysz, okej? Nara. Dobra, pa. Co mama? Nie. Jeszcze chwilę. Dobra, Janek, dawaj duowki. Kogo chcesz? Dobra, dawaj. Lecisz. Dawaj na te trzy.
Na te trzy? To ty idź na te trzy, bo ty więcej bijesz.
No ja to... Dobra, no nawet jednego nie zabrałem.
Co? O nie.
No właśnie.
To oni cię zabili.
Tak.
Te głupki, te bachory, te walnięte typy. Ej, Olek, czaisz, że jak y, y, ten odcinek to był ta, z Tajkuna w Robloxie, co nie?
No.
I ja tam robiłem dwa cięcia i zbierałem sobie dużo hajsu i po jakichś piętnastu minutach wymaksowałem tej ta, ten tajkun. To był najszybszy mój tajkun w życiu. Wymaksowany.
Wow!
A teraz przegrywamy. Czekaj. Musimy wymyśleć tak strategię na wygrywanie. Jaka jest mapa? Na typy na daleko. Hmm, hmm, hmm. Dobra.
Trzeba w coś zagrać.
Dawajcie klejnoty. Ja biorę Jessie. Dawaj, Janek.
Dobra, nie, tak nie może być, to nie, nie gram teraz B. Ja się wkurzyłem i ja tu gram Mortisem.
No dawaj.
Nie. Co tam mi? Trochę cicho. Ja tam na bogato lecę. Szel na plasterku.
No tak samo.
Nie, zamrażanie będzie lepsze.
Co?
Zamrażanie będzie lepsze. Robię to dla was, widzowie, ale musicie zostawić subskrypcję, łapkę w górę.
Ja tak samo.
Bo naprawdę jak teraz przegramy, to ja będę miał takiego wielkiego minusa. O, gówniany El Primo. Spadaj, El Primo. Zabij go, bo on mnie zabił. I Wiktora.
No i co? O! Nie!
O nie, zrypałem. Zrypałem i to strasznie. Uważaj, bo w tych krzakach, co my wychodzimy, jest zawsze Shelly. Uwaga, Shelly, Shelly, Shelly. Idę ci chronić. Tu jest gdzieś El Primo i Shelly. Właśnie tam jest ta szelka. Zdradziła się.
O nie! O nie! Ginę, ginę!
Co?
Nie!
Jest.
Nie?
O nie. Nie. Zabrali wszystkie. Wiktor, uratuj to. Wiktor nie umie grać.
No co ty, co byś ty zrobił, co?
Ja bym strzelał na pałę. Dajesz. Uciekaj, uciekaj, Olek, uciekaj, please. Idę cię chronić.
No ale tu kruk jest.
Idę. Spadaj, kruk. Tak samo ty, Shelly. Ochronię cię, spokojnie.
Dobra. Jeszcze raz. Ty, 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 ty też masz startera.
Z- zostawili łapkę w górę i subskrypcję, to jest pewne. Bo wygraliśmy. Dobra, skrzynka.
Poczekajcie chwilę.
Skrzynka, uwaga, uwaga.
Nie, pięćdziesiąt monet.
No jestem.
Olek, wiesz, że niedługo będę mógł dropnąć sześć Star Powerów? Jak ulepszę?
Dobra, dajesz.
Uuu. Ale ja się już wkurzyłam. Tyle pucharków straciłem, że już nie ma.
No ja też.
Patrz, ja będę takim chamem jak tamta Shelly. Pójdę do ich krzaków tamtych i będę tam stał. Może pozbieram sobie trochę klejnotów. Chroń mnie, Wiktor. Dobry Wiktorek. O nie! Zły Jasio.
Dobrze, Wiktor!
Dobrze. Teraz, Pamka, pożegnaj się ze swym życiem. Ona się nie pożegnała. O nie, chyba odsubskrybowali. I dali, i nie, i, on, i już nie, nie dali lajka, bo przegrywamy. Widzowie, pomóżcie. Musicie zostawić subskrypcję, łapkę w górę. Żebyśmy ich jeszcze teraz zabili, bo będę miał mega dużo minus.
No ja tak samo.
Ta... Ej, ta Pamka! Zbierz to!
Pomogli!
Wygrasz! Ucie...
Nie!
Zabijesz ją?
Nie! Ale oni nie. To...
Nie, na pewno nie. Ochronię cię!
Co to się stało?
Mogę. Jest.
Co to się stało?
Zostawili jednak.
No, uratowali nas. A jutro już jest koniec sezonu.
Tak?
No.
Ale jakiego tego wiesz? Na tych?
Czego?
Na Igrzyskach Mocy? Bo na Igrzyskach Mocy i na te, na inny, na, na normalny sezon to jest w ogóle inaczej.
Nie. Nie, na igrzyskach jest za osiem dni.
Czekaj, dobra, Igrzyska Mocy. A nie, to sezon na Igrzyska Mocy to jeszcze długo jest.
Dobra, gramy.
Osiem dni na Igrzyska Mocy.
Uwaga, zostawcie teraz łapkę w górę.
Albo odsubskrybujcie i zasubskrybujcie, żebyśmy znowu tak wygrali.
Nie, zasubskrybujcie.
A później odsubskrybujcie i, od- i zasubskrybujcie znowu. Żeby te, żebyśmy kolejny raz...
Jezus, Olek, nie patrzyłem w ogóle na licznik minut. dwadzieścia dwa. O nie, Renifer, bo na Star Powerze i Nita i Nita Renifer.
Eee.
A ta Nita jest na gównianym Star Powerze. A masz ty głupi. Głupia jesteś, Shelly, bo nie masz Star Powera. O nie, Nita uleczyła miśka. Co ty robisz? Co wy robicie?
No Wiktor ich tak pocisnął.
Ej, ciśnie, jak dobrze. A ja tu w ogóle nie cisnę. Nie pasuje.
Jeszcze nie.
Nie pasuje, bo ja tu w ogóle nie cisnę.
To prawda. Kaka?
Nie, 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 nie. Poczekaj. Zmarnowałem tylko ulta. Jakiś ze mnie debil.
No. Nie. Ej, bo teraz trzeba iść do nich już.
Dobra, lecę. O nie! Bo Master Powera, że miny jego stunują. Wiesz, który?
Wiem.
Drugi ten. Ten fajny. Ja go lubię.
Ja tam się podlecam i skaczę. Właśnie on.
Nie.
Skoczyłem.
Skacz na Shelly.
I zginąłem.
Ja. Nie, prawie zabiłem, ale zrobiłem auto-aima. Wiktor, zabij ich. Nie, nie, nie. Wychodzę. Wychodzę. Wychodzę z Brawl Stars i wchodzę jeszcze raz.
Minus sześć. Nie zostawili w górę.
Widzowie, jak wy, jak wy to mogliście zrobić?
Dobra, to może teraz zostawię. <laughs> Jaką Wiktor dał emotkę?
Co?
Jaką Wiktor dał emotkę?
Którą? O tą?
Taką... Nie, dobra, graj.
Tą?
Zaraz ci pokażę. To.
Ta jest najlepsza.
Dobra, lecimy.
A, tutaj.
Janek, dawaj.
Janek.
A nie, czekaj, to patrz.
Dawaj.
Czekaj, ja muszę emotkę ci pokazać. Dobra, gramy. Ale muszę zostawić tą łapkę w górę.
O, dawaj, dawaj, dawaj. No co jest?
Nie wiem, coś rozłączyło.
Dawaj.
Ale... Mm, czekaj. Ja pokazuję skilla.
Dawaj.
Proszę bardzo, ja pokazuję skilla. Mortis tu wszystkich porobi. Mortis porabiacz.
Ty jesteś czekaj!
Uwaga. Ja tam odbieram na siebie po prostu strzały.
Bogina! Wiktor, uciekaj! No uciekaj! Dawaj szybko!
Oj. Nie, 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 nie. Byłem na jednego strzała od każdego. Chyba że Rico by mnie tylko jedną piłeczką trafił. To wtedy...
Nie. Nie idź.
Wiem, spokojnie. Ja tu...
Wow.
Ja tu odbieram na siebie strzały.
Chodź.
Wiesz, bo tu trzeba walczyć. Pyk, pyk, pyk. Gdzie ten kolć?
Chwila, chwila. Pięć minut! Dobra, ja muszę kończyć.
Niestety już z Olkiem tutaj nie gramy. Szkoda. Ale nie, ale jeszcze kończy rundę. Albo bot za niego gra. Mam osiem tych. Wystarczy. O nie, mamy sześć. Oni dziewięć. Dobrze, Wiktor. Dobrze ich Wiktor tam porobił. Dobra, jeszcze jednego, jeszcze jednego. Nie, to bot gra. Bot, nie wychodź stąd. Albo Olek, nie wiem. Albo bot, albo Olek, ja nie wiem.
Ale, a, bo oni zremisowali. No tak, też się tak da. Zapomniałam. Aha. Dobra, to ja już wychodzę z tej gierki. Ja, dobra. Koniec rozgrywki, ja nie mogę. No niestety. Dobra, bot za niego grał. Nie udało się nam tej Bea wbić, bo już przestałam nim grać, bo mnie wkurzała. Po prostu nie ma... Jakby było jeszcze bounty, to można by było jeszcze jakoś pograć. No ale niestety nie ma bounty, więc nie można było. Ja się z wami żegnam. Elo.